Gdzie ja jestem? <laughs> Rekiny wszędzie. A nie, no przecież ja siedzę przed komputerem. Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry Stranded Deep, czy jak to się tam wymawia. Jest to symulator rozbitka, ale to nie jest taka zwykła gra. Ta gra ma naprawdę świetny klimat właśnie takich bezludnych wysp. I w tym odcinku opowiem wam w ogóle, co to za gra. No to tak, już wam puszczam kawałek, jak się znaleźliśmy ogólnie na tym pontonie, na tej tratwie ratunkowej, czy co to jest. I patrzcie teraz. No, tak jak widzieliście, spadliśmy samolotem, tak więc trzeba tutaj uważać na wszystko, co nas otacza, szczególnie właśnie tego osobnika, który chyba nas nie lubi. Tutaj małe, mniejsze rybki. I to jest właśnie gra... Weź to. Dobra. I to jest... Popłyńmy do tamtej wyspy. To jest właśnie gra, gdzie rozbiliśmy się z samolotem i musimy przetrwać. Wyspy... Wow! Jak niby? Jakim cudem? Wejdź do tego, wejdź do tego! O kurde, co to było? Jakim cudem ja spadłem? Dobra, mniejsza. Płyńmy. Może rekin mnie zepchnął. Możliwe. Wyspy tutaj się... Pojawiamy się na wyspach, które są losowo rozmieszczane, albo to po prostu nasz spawn jest losowo... Okej, można wyjść z tego. Losowo rozmieszczany, bo ostatnio jak zaczynałem grę, to byłem w ogóle w innym miejscu.
Tutaj jest statek, wątpię, żeby coś w nim było, ale możemy zobaczyć. No i tak, oczywiście mamy, o, po co mi to? Czekajcie, bo wiosło w ogóle mogę. Dam tutaj. Dobra. Na czym ja skończyłem? Aha, oczywiście możemy tutaj craftować różne rzeczy. Tam w oddali, daleko, daleko gra stworzyła inną wyspę i można oczywiście do niej popłynąć, jeżeli tu mi zabraknie materiałów. Tam jest inna jeszcze wyspa. Jest tutaj cała masa chyba wysp, na które możemy się dostać. O, i tam następna. Dobra, ogólnie nie było mnie trochę na YouTubie, ponieważ składałem komputer. Teraz mogę grać na przykład w taką grę na ultra, a nie na, nie wiem, na najniższych. Tak więc myślę, że warto było trochę poczekać. I jeżeli oczywiście wam się ta seria spodoba, nie ma sprawy, mogę kontynuować do tego czasu, aż ją będziecie chcieli. No to tak, pierwsze co musimy zrobić, no to oczywiście, <laughs> tak jakby w Minecrafcie, ściąć drzewo, ale to nie ma takiego craftingu, że sobie, nie wiem, otwieramy na E, tak jak w Minecrafcie, klikamy E i, nie wiem, wybieramy gdzieś patyk i możemy sobie skraftować. Nie, tutaj musimy położyć jeden na drugi, jeden na drugi... Czemu ja idę po palmie? What? Można chodzić... No, ja nie chcę tak, aha, bo to... What? Ale spadłem. Mam nadzieję, że tu się regeneruje życie. Dobra, regeneruje się. Trzeba najpierw ściąć drzewo. A jak to zrobić? No najpierw to trzeba mieć siekierę. A jak siekierę zrobić? No to najpierw oczywiście trzeba ściąć mniejsze drzewko, które da nam, o właśnie takie, które da nam patyki. Daj mi patyk. Dobra, w taki sposób oczywiście się ścina te małe drzewka, ale nożem oczywiście nie możemy ściąć tych dużych i dzięki temu mamy linki. I co jeszcze nam potrzeba do siekiery? Patyki oczywiście. Czy mamy tu... O, jest jeden patyk. Oki. I jeszcze coś trzeba? No jak myślicie? Nie zrobimy chyba drewnianej siekiery, nie? Kamyk. Potrzebny nam kamyk. Okej, no i tu mam kamyk. Czy tam kamień? Tu kamień taki, bo kamyk to taki mały on nie jest. No i robimy to w taki sposób. Biorę patyk, wyrzucam go. Biorę linkę, wyrzucam ją. Nie wiem, czy dwie aż trzeba. No i biorę kamień na kół oczywiście się wyrzuca. Biorę kamień, wyrzucam go i wtedy klikam lewym przyciskiem. No, klikam lewym przyciskiem i pokazuje się, że mogę z tego tutaj, co obok siebie jest, stworzyć siekierę. I proszę bardzo, jedna linka jednak została i mogę wziąć siekierę. Okej. Drzewo, jakieś małe drzewo, może też zetnę tutaj na razie. Okej.
Zobaczmy, jak tutaj się ścina. Powiem wam, no drzewa lepiej się w The Forest ścinało, ale to jest wersja alfa tej gry. Trzeba o tym pamiętać. Tutaj tak drzewo idzie do góry. Ale nie ma co, bo mi się podoba. Tak, ja kiedyś grałem w The Forest z Proxorem i mówię, fajnie jakby była taka gra, tam byliśmy na plaży, fajnie jakby była taka gra, co nie byłoby zombiaków, aby trzeba było przetrwać na takiej wyspie. No i proszę bardzo, znalazłem oto taką grę, która chyba już dawno dosyć wyszła, ale teraz niedawno jakieś nowe aktualizacje weszły chyba. Teraz jest wersja 0.1 alfa, no nie pamiętam nawet. Dobra, i jak widzieliście, musiałem pociąć te drewno na pół, jak już na dwa kawałki albo trzy je pociąłem, to te kawałki jak potnę, to mamy wtedy patyki. No i patyki można brać i wtedy można sobie zrobić. Czy ja coś bym mógł znaleźć w tym o czymś? Tutaj można oczywiście łowić ryby. Można łowić ryby, pływać właśnie na inne wyspy, można popłynąć. Co zaraz chyba zrobię, bo nie wiem, czy tu coś znajdę fajnego. Mam nadzieję, że tutaj sztormów nie ma, bo by było ciężko. Pokażę wam, jak jest pod wodą, tylko czy tu nie ma nigdzie rekinów. Patrzcie! Uuu, pięknie, pięknie. Patrzcie na to. Zagubiony statek. Dobra, ale nie mam... Jaki zagubiony statek? Zatopiony statek miałem powiedzieć. Ale super. Tam jeszcze coś pewnie jest. Bardzo ładnie to fajnie wszystko wygląda. Co takie fale tam idą? Normalnie czekam najbardziej, aż to będzie w tryb multiplayer. Tylko fajnie jakby bez takich bugów było. I fajnie, naprawdę super by można było tutaj przetrwać. O, może żeby was teraz nie zanudzać, chciałbym popłynąć do innej wyspy, ale tutaj wrócę. Bo ogólnie ja też się nie znam tutaj na craftingu. Znam tylko właśnie te podstawowe... O, co ja tu mam? Podstawowe rzeczy. Aha, jeszcze właśnie, kurde, ale zapomniałem. To są ziemniaki. Znaczy potato, no. Po co mi to? Można jeszcze kokosy, bo pokażę wam, jak kokosy jeść. Tylko czekajcie, gdzie ja mam siekierę? Ale na której palmie są kokosy? Tutaj nie ma. Na którejś były. Może na wszystkich są? O, tutaj są. Dobra, zetnę te drewno. Drzewo znaczy. Palemkę i pokażę wam, jak jeść kokosy.
Dobra. Okej. Tutaj trzeba najpierw rozłupać to w taki sposób, że wiecie, skórkę. I jeszcze raz trzeba, żeby to otworzyć. O, i teraz możemy, bo jak drugi po obraniu skórki, jak jeszcze raz, znaczy skórki, no tego wiecie, co tam ma kokos. Jak jest bez jeszcze jednego puknięcia takiego, to wtedy nie można tego jeść. Na razie wyrzucę linkę. Biorę to i mogę pić. Okej. Czekajcie, bo zapomniałem kompletnie, którym się sprawdzało godzinę, bo oczywiście mamy też zegarek. A dobra, już przypomniałem sobie. F. Mamy teraz 14:57. Ja nawet nie wiem, jak tutaj noc wygląda. I chyba możemy sobie jeszcze zmieniać. Możemy tutaj jeszcze funkcje życiowe sobie zmieniać, ale tego to nie wiem. Nie wiem, znaczy na zegarku możemy zobaczyć nasze funkcje życiowe. Ej, czy to się robi już ciemno? Czy dopiero 15 jest? Hello. Chyba że tutaj jakaś szybciej się ciemno robi, nie mam pojęcia. Dobra. Ej, widzieliście, jakiś bug tam był. Nie widać naszego cienia, ale widać cień tego, co nosimy. Jedynka, dwójka, trójka. Napiję się może, bo to... Nie, widzicie? Jeszcze nie wiem, jak się właśnie... Nie wiem, jak jeszcze ognisko robić. To muszę się nauczyć. Ale myślę, że te bardziej podstawy znam. Czy mogę jakoś wejść na ten statek? Nie mogę, dobra. To co? Płyniemy. Bierz te wiosło. A nie mam miejsca, dobra. Tą linkę jedną wyrzucę. Patrzcie na to. Można, wiecie, że można wiosłować nawet tym po lądzie. Dobra, spróbujemy popłynąć w tamtą stronę. Mam nadzieję, że mnie żaden rekin nie zrzuci z łodzi, tak jak wtedy. Bo myślę, że to właśnie wtedy mnie rekin zjadł. A jakaś smutna muzyczka się w ogóle włączyła. Ej, weźcie mi pomóżcie teraz. Patrzcie, tam wody są takie bardziej mniej O, ty chyba ci coś boli. Nie, nie. Please. Patrzcie, on stuka to, on stuka to. Rekin mnie stuka. Uciekaj. <laughs> Oh my godness.
No idź stąd! Przecież nikt cię nie lubi. Szybko, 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 szybko. Dawaj no. I oczywiście tu się... Nie wiem, czy tu przypadkiem się też nie męczy. Prawdopodobnie tak. No to trochę się zmęczę. Bo jak wiecie, na oceanie bardzo... O! Widzieliście? Prawie znowu bym wpadł do wody. To chyba rekin mnie ciągle gwałci tutaj. Ej, to jest coraz dalej, czy co? Wiecie dobrze, że na oceanie jak widać coś, że jest, nie wiem, kilometr stąd, to pewnie jest z 10 kilometrów. Tak więc jakbyście kiedyś się zagubili na bezludnej wyspie, to lepiej zróbcie sobie bardzo dobrą tratwę. <laughs> Ja mam dobrą, ale co? O, widzicie, zmieniła się ta wyspa. Z daleka jakoś inaczej to wyglądało. Wyglądała na taką mniejszą, a ta jest jakaś taka inna. Mam nadzieję, że się różni trochę od tamtej, co byłem. Wcześniej w ogóle byłem na wyspie, no to statku nie było. Dobra, dobra, płyń tam, a nie, mi tu się męczysz. Ej, no która godzina? 17. Już ciemno, no to co to zima jest? Ej, ja mam nadzieję, że tu potworów żadnych nie ma. Nie no, gdzie? To jest symulator bezludnej wyspy. Ale widzicie, to jest właśnie najlepsze, to jak nie wiecie, co was czeka. Bardzo fajne słońce, bardzo ładne, bardzo ładne. Kierujmy się tutaj. I tutaj się nie pływa WASD, tylko trzeba trzymać lewy przycisk myszy. No jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Przecież ja nawet nie wiem, jak ognisko zrobić, hello. Patrzcie, można pływać po piasku. <laughs> Księżyc też bardzo ładny. Ten rekin, mam nadzieję, że tu... Ej, no i ciemno jest i co teraz? Nie można nawet zapalić zapalniczki. O, ciężka noc będzie. Dobra, wiecie co? Tak więc ja się... Ale ładne niebo. Ja się dzisiaj z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku, jeżeli oczywiście będziecie tylko chcieli. Krab! Bierz go, bierz go! No.
Co by tu wyrzucić? Patyków mogę mieć dużo. Dobra, zjadłem sobie kraba. O, nie ugotowałem go! Zażygałem się! To nie było dobre. Trzeba go usmażyć najpierw. Że też o tym nie pomyślałem. Dobra, tak więc czołem do następnego odcinka. Ja sobie muszę grę zasejwować. Jest. Nice. Pa, pa.